Konfederacja, wolność i niepodległość.
Dobry wieczór, Szczecin! Jest dzisiaj taka luźna atmosfera, prawda? Ale my nie jesteśmy tutaj dla zabawy. My jesteśmy tutaj, bo wszyscy chcemy zmieniać Polskę. Czy wy chcecie, żeby Polską rządziły leśne dziady? Czy wy chcecie, żeby Polską rządziły oszołomy, które chcą wam zabierać wolność, które chcą wam zabierać samochody, które chcą wam stręczyć jedzenie robaków, którzy chcą, żeby wasze domy wyglądały jak ruina? Czy takich ludzi chcecie u władzy? Jest jedna opcja. Jaka? Głośniej, nie słyszę. Dobrze, bardzo dobrze. Szanowni, Unia Europejska nie chroni swoich granic. Widzimy to teraz na Lampedusie. Byczki, tysiące byczków przyjeżdżają do Europy. W mediach mówią, że to kobiety i dzieci. No, widocznie kiepsko mają ze wzrokiem. Dobre, dobre. Ale szanowni, co w tym czasie robi PiS? Co w tym czasie robi Platforma Obywatelska? Grają do tej samej bramki. PiS i Platforma grają do tej samej bramki. Dlaczego? 300 tysięcy wydanych wiz do Polski przez pisowców. A co zrobiłby Tusk? Pewnie wpuściłby tych samych ludzi i jeszcze wysłał Sterczewskiego i takich dwóch gagatków na granicę z kanapkami. Konfederacja mówi jasno: stop masowej imigracji, stop ludziom, którzy chcą zniszczyć nasz naród. Ci ludzie są dzisiaj u władzy. My musimy ich odsunąć. My musimy ich odsunąć. To jest nasze zadanie. Bo Konfederacja to jest noga włożona w drzwi tego systemu. To jest noga w drzwiach systemu, który miał się domknąć, byście nie mieli już wyboru. Byście głosowali tylko na tych, na których oni chcą. Globaliści, wielkie korporacje, unioniści, rowerzyści i tak dalej. Sami wiecie. Naszym zadaniem jest zmieniać Polskę. Naszym zadaniem jest, by Polska była państwem bezpiecznym, by Polska była państwem, w którym można pracować, w którym chce się pracować, by Polska była państwem, w którym Polak jest gospodarzem, w którym nie ma socjali dla imigrantów i przywilejów. Polska powinna być państwem, w którym to Polak może się spokojnie rozwijać.
I naszym zadaniem, i waszym zadaniem, do tego was zapraszam, jest to, byśmy tę Polskę zmieniali wspólnie. By Polska była krajem, w którym nasze dzieci będą bezpieczne, by Polska była krajem, w którym będziemy chcieli otwierać firmy, w których ZUS nie będzie zabierał nam połowy naszych pieniędzy, bo często tak to wygląda przy działalnościach gospodarczych, w którym będzie chciało nam się żyć, w którym hasło dom, rodzina, dwa samochody, grill to będzie normalna rzecz, a nie, że lewaki przyjdą i powiedzą, że mamy jakieś wybujałe ambicje. To powinna być normalność. Jeśli chcecie tej normalności, chodźcie z nami, z Konfederacją. Dziękuję.
Konfederacja, wolność i niepodległość.